Siemaneczko, dzisiaj będę sobie otwierał i testował latarkę Wurkkos model T S dwadzieścia osiem. Zaczynamy, otwieramy. Świeżynka. Czas zdjąć zabezpieczenia. A co znajdujemy tutaj jeszcze? Oczywiście smycz, która zawsze się może przydać. Kabelek U S B C, U S B C. To już taki standardzik. Większość latarek ma już tutaj nowoczesne porty U S B C i kable U S B C, co jest standardem. No i teraz zobaczmy, jak wygląda sama latareczka. Powiem Wam, że troszeczkę waży. Czuć, że jest wykonana z aluminium prawdopodobnie. Solidna dosyć. Tak to tak właśnie się prezentuje. Standardowo ma już klamrę, fajnie. Tutaj mamy port ładowania U S B C. Moi drodzy, dokładnie tak. Zabezpieczony taką gumką. Tutaj mamy przycisk, który włącza nam latarkę, ale zobaczmy, jak to wygląda. Zdejmijmy zabezpieczenia. Remove, więc remove. Zobaczmy, przyjrzyjmy się jeszcze akumulatorowi. pięćset miliamperogodzin, osiemnaście watogodzin, ogniwo dwadzieścia jeden siedemset, czyli już o tej większej pojemności, ale nie najnowsze ogniwo. I zaraz zobaczymy, jak to wszystko działa. Teraz nie pozostaje mi nic innego, jak tylko... O, ona nadal świeci. Taki, takie leciutkie światełko. Tutaj mamy jeszcze może taką rozpiskę, zobaczcie sobie. Kilka trybów, ale to wszystko będę testował już na zewnątrz, jak się zrobi ciemno, więc zapraszam na kolejną część tego odcinka i widzimy się w terenie. Siemaneczko, witam na kanale Jak się patrzy. W dzisiejszym odcinku obiecany test latarki Wurkkos T S dwadzieścia osiem w terenie. A jak wygląda ta latareczka, to już widzieliście na unpackingu. Teraz sobie ją włączymy na takim najniższym, najsłabszym trybiku i przejdziemy w zaciemnione miejsce i zaczniemy je testować. Także idziemy. Przechodzimy w taki bardziej obszar bez oświetlenia w celu pokazania Wam, jak tak naprawdę działa ta latarka. Także włączam ją kolejny raz.
O! Czy to widać? Jak to widać? Jeden z trybów, nie jest to najsłabszy tryb, ale chyba naj, najsłabszy, o, najmocniejszy. Przytrzymując, zwiększamy sobie jasność. Dobra, o, teraz świeci dosyć intensywnie, to jest chyba maks w tym momencie, ale jeszcze poklikam dwa razy, spróbujemy, co to da. Nic na razie nie daje. A teraz mamy stroboskop, więc mamy imprezę, możemy się bawić, moi drodzy. O kurczę, <laughs> nic nie widzę teraz. Okej, miga, miga, fajnie, ale dobra, to trochę <laughs> to po, pojechałem sobie po oczach. Dobra, spróbujemy to wyłączyć. Dobra, mamy kolejny raz y, mocny tryb. O, w tym momencie wyłączyłem latarkę, spróbuję ją jeszcze raz. O, teraz mam ogólnie najsłabszy tryb. Widać to? Najsłabszy tryb. I ten tryb jest chyba do użytku jakiegoś domowego. Przytrzymując przycisk, zwiększamy moc i mamy maksymalną moc. Czy widzisz dokładnie, czy widać? Ja muszę to sobie zerknąć, jak to w ogóle wygląda. Oj, naprawdę ładnie. Naprawdę ładnie to wygląda, moi drodzy. Teraz jeszcze zmniejszymy kolejny raz moc. Stopniowo się zmniejsza, przytrzymując przycisk. I podejdę, może trochę bardziej zwiększę, o, żeby mnie było widać. Podejdę troszeczkę dalej i zwiększę moc na maksa. Trzymam i zwiększam moc. Powiem Wam, że no jest dobrze, jest moc, jest, jest jasno. Jest tak, jak być powinno. Czyli jest mega, po prostu jest mega. Czy ty to widzisz? Także jest moc. Moc jest z nami. Teraz zmniejszymy sobie i troszeczkę zwiększymy. Jak widzieliście, jest moc. Ta latarka ma dosyć skomplikowane przełączanie trybu, bo tu trzeba naciskać się. Zobaczycie zaraz to na przebitce. Wrzucę Wam schemat, jak w ogóle ją obsługiwać. Ja użyłem te trzy podstawowe tryby, może cztery i nie będę się dalej bawił. O, mega. Mega moc po prostu. Także cóż mogę powiedzieć? Mogę powiedzieć tylko tyle, że polecam tą latareczkę Wurkkos T S dwadzieścia osiem. I co? I trzymajcie się, możecie pomyśleć o takim prezencie świątecznym, bo teraz szybko robi się ciemno, a jak szybko robi się ciemno, to przydaje się właśnie taka oto latareczka, trochę survivalowa, trochę uniwersalna, wykonana z dobrych komponentów, aluminium.
Także tak to wygląda. Ciach! Latareczka ma jeszcze taką fajną, fajną smycz, która sprawia, że nam nie wypadnie z dłoni w awaryjnej sytuacji. I dodatkowo ma tu taki fajny i powiedzmy klips, uchwyt, który sprawia, że możemy sobie ją na przykład tutaj zaczepić o w ten sposób i włączając może nam świecić pod nogi, o, na przykład, proszę Państwa. I dzięki temu mamy dwie wolne dłonie i możemy sobie patrzeć, co się dzieje pod naszymi stopami. Ewentualnie możemy to również jakoś tam inaczej sobie ułożyć. To już zależy od naszej wyobraźni i od naszej po prostu twórczej kreacji. A dodatkowo ta latareczka ma jeszcze w tym miejscu klip magnetyczny, a żeby sprawdzić, jak on działa, posłużę się tym oto znakiem drogowym, czy rowerowo-pieszym. Proszę zobaczyć, to nie jest żadna magia, czary mary, hokus pokus. Tak po prostu działa magnes. Tak to działa. Jeszcze sprawdzę jedną rzecz. O, a tutaj chyba się nie utrzyma. Dobra, tu się nie chce trzymać, ale tu się trzyma. To jest najważniejsze. I
Nie świeć tak samochodom.
przepraszam, kolega kierowca. I w tym momencie mamy miejsce dosyć fajnie oświetlone. Ja teraz jestem w świetle Jupiterów. Czy mnie widać? Czy mnie widać? Myślę, że mnie widać. I tak właśnie możemy w ten sposób zastosować sobie tą latareczkę. W ten sposób możemy użyć klipu. Ja w świetle Jupiterów mówię Wam siemanko!